Widzowie, ten film jest podzielony na dwie części. Pierwszą część zobaczycie u mnie, drugą część zobaczycie na, na kanale Beczki. Zapraszam do oglądania tych dwóch części. Linki do kanału Beczki i do mojego macie w opisie. No widzowie, dzisiaj jesteśmy na siódmym bodajże odcinku rozmowy z widzami. Dzisiaj dzwonimy do użytkownika Beczka trzy trzy jeden. Widzicie go tutaj, ma tutaj, widzicie go właśnie tutaj jego kanał na YouTubie. On jest takim, jak, takim youtuberem, jest, ma sto sześćdziesiąt, bodaj, sto sześćdziesiąt ileś tam wzwyż subskrypcji. No i dzisiaj mu zadam, nie wiem, ileś tam pytań, może z piętnaście maksymalnie. I... No i co? No i witam, witam cię, Beczka, przywitaj się widz, z widzami, tylko chwilę.
Dzień dobry, dzień dobry, jak tam leci?
Yy, opisz siebie, jak, jak tam, yy, jak, yy, jak, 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 jak na, nastrój na film i tak dalej.
No, wszystko jest git, no leci wszystko dobrze, dzisiaj jest wszystko dzień, fajnie, pogoda fajna, więc można nagrywać.
No właśnie, po, ładna pogoda, chociaż ja troszeczkę jestem przezię-, przeziębiony, katarek mi boli, gardło mi boli, wie, wiecie.
No.
Taka, taki, taka pora roku, taka pora roku niestety.
Przepraszam. No, no, no.
Dobrze, no to przygotowałem dla ciebie trzy, kate-, trzy kategorie. Właściwie czat, właściwie czat G P T przygotował.
Dobrze, no. Dobrze.
E, o, o, o Miraculous, o, o twoim, o twoim yy, zainteresowaniu YouTube'a, no i o moim kanale. Gotowy?
Gotowy.
Dobrze, no to mm, kategoria pierwsza, o serialu Miraculous. Która postać, która postać z Miraculous najbardziej się inspiruje i dlaczego?
Okej, okej. A według mnie?
No według ciebie, tak.
Według mnie. No to właśnie trochę pomyślę.
Nie ma sprawy. Po prostu.
M- Myślę, że to jest tak bardziej, jak on miał ten królik.
Yy, który królik, bo tam jest... Czekaj, bo królik...
Ten, co zmienia czas.
Dobra, ale chodzi o kobiety jako królik, czy jako czarnego królika, jako Adriana? Bo Adrian, Adrian też miał, też miał Miraculous.
Yy, niebieski.
Bo Adrian też miał jako yy, czarny kot Miraculous królika w pewnym momencie.
E, To niebieski, zwyczajny. Ten, co był chyba, w, jak kojarzę, w czwartej serii albo piątej.
Tak, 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 tak. Właśnie to jest Miraculous Królika. Osoba, osoba dzierżąca to Miraculous to jest A X Kubdel i jest to Królix. Taki pseudonim. Jakie wątki fabularne według ciebie powinny być bardziej rozwinięte w sezonie szóstym?
No, no, no tak. W sezonie szóstym, powiadasz?
No tak. Po prostu wolę, mie- wolę mieć opinię różnych ludzi. Yy, I nie wiem, ja mam kontakt na serio z, z, Tomasem, z Tomasem Astrakiem, czyli reżyserem Miraculous. I według, te, według tego, co mi teraz powiesz, ja mogę coś tam, ja mogę coś tam w, w scenariuszu zmienić, tak mu jakieś pomysły po, podrzucić.
Okej.
Więc, yy, więc to twoja właśnie jest teraz chwila.
No, okej.
Przemyśl dokładnie, co chcesz powiedzieć i może coś z tego wyniknie.
Okej, okej.
Tylko tak, yy, troszeczkę się streszczę, pokazuję.
A w ogóle przepraszam za kaszel.
Ja też mam kaszel. Ja w momencie, kiedy będę miał chrypkę, może pokażę ten kaszel. Ale to nie, to, to jakby...
No, bym bardziej dał taką scenerię, taką żywszą, że jest więcej jakby dynamiki i więcej jakby się dzieje.
Mhm.
No, że są tam jakieś takie wybuchy i nagle jest takie zwroty akcji, bym tak powiedział.
Jest pewna teoria, że właśnie jeśli chodzi o te zwroty akcji. Adrien Agreste pod koniec sezonu siódmego już, czy szóstego nawet, popełni samobójstwo. Ale nie jest to pokazane w sposób bezpośredni, aż tylko insuni- jest aż tylko e, możliwość tego, co się może stać. Dobra, to pytanie, pytanie trzecie.
Okej, okej.
Gdybyś mógł stworzyć nową moc dla bohatera, jakby ona wyglądała? Czyli gdybyś mógł stworzyć moc, to, to yy, jakbyś ją nazwał, jaką by miała możliwość mocy, no i właśnie, właśnie yy, jakby się nazywało Kwami i jaki, jaki Miraculum było, yy, jaki, for, jaki forma Miraculum, czyli pierścień, bransoletka, naszyjnik, co chcesz.
Okej, okej, no.
No to zacznijmy od yy, jak zacznijmy od yy, części jaką moc.
Bym tak powiedział, taka telekineza przez ściany i bym jakbym widział przez ściany i bym mógł jakby robić rzeczy, którą jest, które są za ścianą na przykład.
Czy jak duchy, tak? Jak duchy?
No tak, tak.
Okej. Następna część tego pytania, yy, co tam, jakie form, jaka forma Miraculous, czyli yy, jak, jaka byłaby to kamuflaż tego Miraculum?
No, to już jest takie trochę trudniejsze, ale chyba myślę, żeby było na spokojnie pierścień, jak Władcy Pierścieni, żeby mógł szybko założyć i ściągnąć.
Mhm. Dobrze, Kwami, jakby się nazywało i jakby wyglądało? I jak, jakie, jakie by przedstawiało zwierzę? Bo tam są jakby zwierza, zwierzaki tych, tych Mirakuli.
No, to by nie było takie zwierzę, tylko bardziej taki duszek jakby, taki niebieski.
Faktycznie, jak teraz wam się wyświetla obrazek, mm, obrazek właśnie Meishi jako Kwami, bo w, w ostatnim, w odcinku specjalnym w Szanghaju Meishi zmienił się w Kwami właśnie, tak, takie ala Kwami, i bransoletka Feifu właśnie była nowym Miraculum, który może się pojawi w nowych odcinkach specjalnych, więc zapraszam właśnie do oglądania tego kanału, do kanału Olchusia, żeby być na bieżąco właśnie z nowościami um, związanego ze światem Miraculous.
Tak, no, no.
Dobra, um,
I w ogóle nie zapomnijcie zasubskrybować naszych kanałów.
tak, właśnie, yy, pod koniec odcinka będziecie mieli link, yy, w opisie też będzie link, będzie link do kanału Beczki, do kanału Beczki, do będzie link do yy, mojego kanału, do kanału jego Discorda, jego, mojego Discorda też, właśnie też zapraszam.
Mojego kanału.
Yy, o, właśnie kataryk mam. Dobra, ym, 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 kamuflaż był, Kwami było,
Teraz imię.
moc był, była. A dobra, to okej. Czy wolisz dynamiczne walki, czy bardziej wątki romantyczne w Miraculous? Czyli wo czy wolisz miłość, która kwitnie wśród Adriana i Marinette? Czy wolisz właśnie walka, walka, walka?
Nie no, walka oczywiście, że walkę. Bo mnie podchodzi mi takie, takie, uuu, takie wiesz o co chodzi.
No ale to właśnie widzowie to jakby uwielbiają takie wątki miłosne. Na przykład
A ja właśnie lubię akcje.
sezon, sezon pierwszy do sezonu, do sezonu czwartego Marinette za Chiny próbowała Adriana yy, rozkochać sobie. W sezonie piątym jej się to uda udało. Sezon szósty Jest już miłość, która kwitnie w nowym, w naszym, w najnowszych odcinkach.
Tak, no.
Okej.
O jacie.
Co jest? Jak oceniasz rozwój głównych bohaterów na przestrzeni sezonów? Czyli ym, na przykład ja się może udostępnię tutaj ekran. Nie wiem, czy widzowie będą to widzieć. Nie, nie wiem, czy... Ym, chwila.
Też nie wiem. Ale mogę powiedzieć tak, że te pierwsze sezony to były takie fajne, bo nie było takich specjalnych dynamik, tylko były po prostu takie klasyczne postacie. Po prostu bez tych wszystkich dodatkowych mocy i takiego, tych, nie wiem, jakbym to powiedział, bez tych amuletów Biedronki.
Bo no amulety właśnie, yy, ma, Biedronka ma moc stworzenia, prawda? Więc mogła, więc mogła sobie tak stworzyć.
Tak, no, no, no.
Właśnie dzięki, dzięki, tych amulet, dzięki tym amuletom ma właśnie moc, ma właśnie moc właśnie no tworzenia i dzięki tym amuletom osoba, która może, e, która która będzie miała jakieś emocje związane, miał...
Yy, Biedropan te, ciebie zacina. A mnie zacina?
Nie, ciebie nie zacina. A teraz?
Yy, ja w ogóle... Bo czekaj, czekaj.
Przepraszam widzowie, chwileczkę, bo to są problemy techniczne.
Halo?
Halo?
Za, zacięło cię tak mocno.
Poczekaj, ja się połącz, połączę jeszcze raz. A te...
Nie wiem, coś się zacina.
Teraz?
No teraz jest trochę lepiej, możemy dalej.
Dobra, ej, kojarzysz jak wyglądała Biedronka w y, sezonie, w sezonie piątym, tych, tych ostatnich sezonach, nie? Tych pierwszych.
No tak.
No to, ale kojarzysz jak, jak wygląda Biedronka w, te, w, najnowszym, w najnowszym sezonie?
Yy, nie widziałam, ale na pewno inaczej niż tak w pierwszym, drugim.
To ja się może tutaj pokażę, jak wygląda nasza Biedroneczka.
Dobra, no to zrobimy sobie tutaj otwórz obraz w nowej karcie i udostępnię ci ekran. Udostępnij ekran.
Dobrze, dobrze.
Tutaj. Tak wygląda Biedronka w nowej animacji.
Poczekaj, ładuje mi się.
Dobra.
Zawrotny mój internet, super.
Nie.
Ej, co jest?
Co jest? Okej.
Nie wiem, dla mnie to tak bardziej nie ma różnicy.
No, jakby mi, dla mnie przekonuje, te, ta postać przekonuje bardziej niż we wcześniejszej animacji. Dobra, następne pytanie to jest już, zakończyliśmy tą kategorię. Zapraszam do, zapraszam do nowej kategorii.
Dobrze.
Kategoria druga. O widzu jako youtuberze. Czyli teraz będą pytania właśnie, właśnie do ciebie jako youtubera. No, jako takiego początkującego youtubera, nie?
Okej, okej, okej.
Co najbardziej motywuje cię do nagrywania filmów?
Y, Mnie motywuje, że po prostu dostaję takie jakby, nie wiem, bym tak powiedział, że n- normalnie ludzie mnie tak wspierają i coraz więcej mam energii do tego. Tak jakby moja taka pasja.
Właśnie. Na twoim Discordzie jest czterdzieści trzech ludzi, botów dwa, a zbanowanych jest tylko dwóch.
Tak.
Więc twoi widzo-, to, to jest twój, to jest twój Discord YouTube'owy, prawda?
Tak, tak.
No to jakby tak, link będzie w opisie tego, tego materiału, też będzie link w opisie pod pewnym filmem, który wam się, wam się później wyskoczy, bo Beczka zro-, zrobił wywiad ze mną na swój kanał, więc później wam, wam się wyświetli ten kanał, jego, jego kanał, ten film jego, no i, i takie rzeczy.
Oczywiście link jest w opisie.
No i po prostu widzowie z, z jego kanału są blisko czterdziestu trzech, ale widzów ma sto sześćdziesiąt parę.
Tak.
Dobra. Jakie były twoje największe trudności w YouTube i jak sobie z nimi poradziłeś?
Oj, to czasami to były prawa autorskie, bo bym mus...
Jak, jak, jak u każdego.
bo bym
Okej, widzowie, druga część materiału na kanale Beczki. Link w opisie. Cześć!